Siemaneczko, wpadłam się z wami przywitać, bo pojechaliśmy nad jezioro i spontanicznie i jestem w ogóle rozmazana, jestem po prostu geniuszem, więc potem się przywitać, przypomnieć, żebyście subskrybowali ten kanał, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie piętnastej. Zaprosić na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Chciałabym również zaprosić na kanał Leny i na kanał Kacpra. Linki do wszystkiego macie w opisie, one wam tutaj też się gdzieś pojawią. Zachęcam do subskrybowania i do oglądania filmów. I co, ja będę wam tutaj coś nagrywała. Nie wiem, co będzie później robić, ale wszystko wy będziecie widzieć na bieżąco. Lena teraz się bawi w piasku. Popływaliśmy trochę, ale jest taka fajna, cieplutka woda, że przyjemnie, naprawdę, mega przyjemnie. No i jeszcze, jeżeli takie filmy wam się podobają, to zostawiamy łapki w górę, komenta- komentujemy ten film i będę się odzywać. Wezmę ze sobą po prostu aparat tam do wody później, tylko żebyś nie zamógł. Lena, co budujesz?
E, robimy jezioro.
Jezioro? Łabędzie?
Ma... Czekaj, nie patrzcie, nie patrzcie. E, nie mamy, nie mam stóp.
Nie masz stóp? Była obok twojej stopy? Ryba?
No. Mam wodę.
Super.
Lodowata. La, la, la. I ona jest lodowata.
Ciepła jest fajna.
Lodowata!
Zrób to tam, na krawędzi.
Dobra, jest.
Próbować? Nie mogę! Nie mogę! Zaraz tak.
My tu sobie umiemy po pogodę wybrać, po prostu, ej, burza idzie. Zaczyna wiać, szaro, buro i ponuro się zrobiło. Nie fajnie ogólnie, ale jesteśmy już ubrane, będziemy jechać na pizzkę, tak?
Ja mam to strój, więc on jest cały mokry.
Strój. No, mówiłam, żebyśmy go zdjęły.
Szanuję swoją prywatność.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Swoją drogą bardzo dobrze, ale chciałam ją owinąć kocem, a ona nie chciała, więc...
Ale patrz, masz spodenki, to nie jest...
I zaraz będziesz wyglądać, jakbyś się posikała. Nie zasikałaś się, ale będziesz miała mokro od majtek.
Ty też masz mokre. <gasps> Ty masz tutaj mokre.
O nie! No i ja wyglądam, jakbym się posikała.
Jesteśmy w pizzerii.
Albo nie, nie.
Ale burza idzie.
A boicie się burzy?
I grzmi, no ja się na maksa boję.
<laughs> Ej.
Moją komórkę. Pokażę się nam.
No to nie będziesz spać.
Hej! Ej, no ja muszę siebie widzieć.
Pokażesz mnie chociaż kiedyś?
Ej!
Siema.
O, gdzieś tak się już obraziła, chodź. On ma tylko parasolem. Nie wyrywaj.
Ja nie chcę wybrać, ja chcę mówić tak.
Aha, to daj ekran na nią, bo ona chce widzieć.
Co mnie kopiesz?
Ja teraz znowu nogi.
Daj buzi sobie.
Znowu dałem buzi.
Ja wszystko widzę na kamerze.
Obok mnie.
Gdzie było naprzeciwko mamy.
No jesteś naprzeciwko mamy.
Nie, ja musiałam być po prostu. Mogę wybrać sobie talerz?
Możesz.
Zdejmijcie mi to.
Ale czapkę zdejmij. I włosy sobie popraw gościu. Idź się obejrz.
Mój.
Twój?
Mój jest czerwony.
No, próbuj.
Limonka jest kwaśna.
Ugryź.
Musisz tak zrobić, tak.
No.
Nie no więcej, co tak mało.
Dobra.
Dobra?
Nie jest kwaśna. To ma limonkę.
Ja mam jeszcze jedną. Ja ci dam, nie wkładaj mi palca.
I na to pizzę potem położę.
Puścić damę na salony. To leć, umyć ręce.
A wy, a wy już jecie. Dlatego my...
Ty myłaś ręce w tej swojej wodzie do picia.
Tak mamy kwadracik.
No.
Ale Kalina popatrzy.
Gdzie ci chłopak uciekł?
To nie jest mój chłopak.
Nie jest twój chłopak? O, chyba wraca.
Nie było ciebie chyba zawsze.
Musisz ją teraz pocałować, żeby zeszła.
Ja oszalałaś.
Patrz jak szybko. Pojedzone? O Jezu, co to? Ta woda chyba z niej wyciągła to i dlatego tyle chce jeść.
Możliwe.
Może tak być.
Ale co?
Bo jak jest się nad wodą, to właśnie się potem chce tak jeść dużo.
Dotarliśmy do klapki. Ja jeszcze byłam e, kupić ciuchy sobie w Labella, więc podjechałam, odebrałam. Zaraz wam je pokażę, przymierzymy sobie je.
A opaski były do kupienia?
Nie było opasek. No, więc y, zaraz taki mini haul zakupowy. No, ale idziemy pierw do domku, bo burza jest, a my się boimy. Y, kupiłam sobie dwa komplety. Jeden jest dresowy, tylko on jest takiego koloru limonkowy? Nie, cytrynowy. Cytrynowy, dobra, pomyliłam owoce. Cytrynowy. Chciałam beżowy, ale beżowych już nie było, więc sobie go przymierzę. Ale nie mam żadnego kompletu dresowego, bo wszystko sprzedałam na Vinted, więc y, potrzebowałam, wezmę, przymierzę, bo na pewno potrzebuję czegoś takiego choćby po domu. Dobra, ja idę w takim razie przymierzyć sobie ten komplecik, pokazać wam się i do was wracam. Prezentuję się w ten sposób. Ma kieszonki, kapturek, więc no ja w kapturze to raczej nie chodzę.
No to ładne.
Idę wam pokazać się do lusterka, bo tak wydaje mi się, że będę w stanie to lepiej pokazać. No, wolałabym beżowy. Wolałabym beżowy, ale niestety troszkę się spóźniłam. No, więc na pewno będę w nim chodzić. Mi się podoba. Idę, idę wam pokazać drugi komplet. Drugi komplet jest czarny. Tutaj się też wahałam, bo jeszcze były białe. No i drugi komplecik to jest, moi mili, top. Taki. I do tego są takie spodenki. Z tym, że one właśnie są tak... Tak? Chyba, chyba tak się powinno założyć, tak mi się wydaje przynajmniej. W ten sposób. No ale on, y, on jest, nie wiem, z takiego materiału, nie znam się na materiałach, no ale wiecie, on jest, może bawełna to jest? Prawdopodobnie tak. I ja lubię takie dopasowane rzeczy, no chyba, że są gdzieś jakieś tam dresiki, to mi może to odstawać. I troszkę się obawiam, że spodenki nie będą mi tak przylegać, bo widziałam na zdjęciu mniej więcej, ale chcę, chcę, zresztą podobał mi się ten topik, więc choćby dla samego topu bym to wzięła. Teraz idę się w to przebrać i do was wracam. Dobra, ogólnie to jakoś nie leży mi ten komplet i nie wiem, czy ja go źle założyłam, czy co. Idę po, idę po telefon i zobaczyć, jak wyglądają zdjęcia na modelce. Bo nie wiem, może źle te paski założyłam. Nie no, chyba dobrze, bo... Nie no, dobrze to założyłam. Założyłam to dobrze, ale nie wiem, czy mi to... Aha, w lusterku chciałam wam pokazać. Eee... Nie wiem.
Nie wiem, jakoś ten... Jakoś nie czuję się w tym. Nie wiem, a jakbym ubrała na przykład do tego topu te żółte spodenki i żółtą bluzę, może byłoby lepiej. Tu się nie wiem, to w ogóle się jakoś nago. <laughs> Dobra, idę się przebrać, tak jak powiedziałam, i zobaczę, jak to będzie wyglądać. Bo w sumie jutro mam też urodziny, takie luźne, w sensie bez żadnego chyba strojenia się. I jak jutro nie znajdę nic na urodziny, to chciałabym, wiecie, pójść w czymś nowym, bo to się tak człowiek od razu lepiej czuje, jak idzie w nowych ubraniach. Przynajmniej ja tak mam. Nie wiem, jak wy. Dajcie mi znać w komentarzu, czy się czujecie lepiej, jak y, macie nowe jakieś ubrania i możecie, wiecie, tak wyjść. Super jest wtedy. Idę się przebrać. O Boże, jak błysło!
Jak?
Teraz będzie grzmot głośny. No, wygląda to tak, nie no, to jest mój topik, już wiem, że w tym dresiku będę chodzić na pewno. No jakoś tutaj do tego kompletu nie jestem przekonana, może jeszcze się przekonam, bo ja tak czasem mam, że mówię, że w czymś nie będę chodzić. Miałam tak z moimi szarymi dresami, kupiłam je, ubrałam je raz do holu i nie chodziłam w nich długo, potem nagle je ubrałam i od tej pory one już są tak znoszone, że to jest masakra. No więc y, prezentuję się tak, nie wiem czy lepiej, czy gorzej, nie wiem, dajcie mi znać w komentarzu y, w ogóle co wam się bardziej podoba. No ja kupiłam tylko dwa komplety, bo taki mówię mini haul wpleciony we vloga. I zaraz do was wrócę z pozdrowieniami, już chyba będziemy sobie kończyć ten odcinek, bo mamy godzinę dwudziestą zero pięć i po prostu będziemy niedługo się kładli spać, bo jutro będę jechać ja autem, będę kierowcą, więc i to będzie taka długa trasa. Więc troszkę się stresuję, ale mam nadzieję, że dojedziemy bezpiecznie, cali i zdrowi i nikomu się nic nie stanie. No, wracam do was zaraz z pozdrowieniami. Tak więc chciałabym pozdrowić pięć osób, bo w każdym odcinku pozdrawiam pięć osób, a jeżeli ty chcesz zostać pozdrowiony w kolejnym odcinku, to wystarczy, że skomentujesz ten film, a być może wybiorę właśnie ciebie do następnego odcinka. Więc chciałabym pozdrowić Wiktorię Szufrejdę,
Wiktorię Szuflejdę,
Blankę, Lenę Słowińską,
Blankę, Lenę Słowińską,
Kaję Grzankę
Kaję Grzankę
oraz Hejka tu Kasia.
oraz Hejka Lukasia.
Więc tak, pozdrawiam serdecznie i co? Na dzisiaj się z wami żegnam. Przypominam, że jeżeli taki odcinek wam się podobał, to zostawiamy łapeczki w górę. Wpadajcie na kanał Leny, która tam z tyłu do mnie gada, oraz na kanał Kacpra, który montuje mi te filmy. Linki do wszystkich kanałów macie w opisie, a ja się już z wami żegnam i życzę wam miłego dzionka, jeżeli oglądacie to w dzień albo miłej nocy. Tak? Pa, pa!
Bo to się burza, ja mam mało procent.
Burza jest, no. Przy ostatniej burzy popsuł nam się telewizor, więc Wyłączajcie rzeczy z prądu, bo ej serio, w ogóle to się już pożegnałam, ale dopowiem. Yy, ja zawsze jak mama mówiła, wyłącz z prądu coś tam, bo burza, to nigdy nie słuchałam. A teraz faktycznie rozwalił mi się telewizor i teraz mamy, patrzcie, taki mały T V, a ten duży jest popsuty i czeka na, na naprawę. Dobra, więc żegnam się z wami raz jeszcze, wpadajcie do opisu, tam są wszystkie linki i pa!